Cześć, Łukasz Pasieka Enzo. Chciałem zaprezentować uliki, jak sobie porobiłem w tym roku. Wyszelne. Wyglądają w ten sposób. Jest to na ramkę 1/4 wielkopolską. Wiadomo, to jest kółeczko tak do wypuszczania i wpuszczania matki. Zamówione. Zrobię reklamę koledze twoje ule.pl. Mają trzy numerki. Daszek zrobiłem na razie taki prowizoryczny w tym roku, bo potem to wytnę i to będzie normalnie w drewnie, tak, ale w tym roku już tego nie zdążę zrobić. Takie uliki będą 3 ramki plus podkarmiaczka, nie? 3 ramki, jedna, druga wielkopolskie będą wchodzić. Plus taka podkarmiaczka na ciasto. Ta jest prowizoryczna zrobiona, one będą no, tak samo będą wyglądały, tylko że tutaj jest po prostu panel podłogowy przybity, bo nie miałem innego materiału <clears throat> na chwilę obecną. I tak to wygląda. <clears throat> Do tego jest dennica wykonana z płyty, która będzie jeszcze zabezpieczona przed wilgocią, żeby nie puchła. Dwa takie otwory wywiercone na tym siatka do wentylacji, w razie czego mało, one nie będą wywożone, więc to w zupełności wystarczy. I korpusy ogólnie są odejmowane, <clears throat> co będzie nam dawało też możliwość zimowania matek pszczelich u nas na pasiece, gdyż taki drugi korpusik na przykład i trzeci można też dać w zasadzie, w zależności jakie tam, ale dwa myślę, że do zimowli zupełnie wystarczą. Cztery ramki, tak. Wtedy zrobimy jeszcze do tego podkarmiaczkę powałkową do zimy. Kilka, żeby było, jak to połączymy i będzie można je zakarmić i po prostu zimować takie matki zapasowe sobie. Tak to sobie tutaj porobiłem po prostu. <clears throat> U mnie na pasiece rozwiązałem. No, robiłem też jeszcze ule wielkopolskie, tak, na połówki ramek przez zimę. Różne prace takie, że tak powiem, stolarskie. No, tu jeszcze dam folię, która będzie na górę tak nachodzić. Na to będzie szła powałka ze styroduru, z tego względu, żeby zabezpieczyć się jeszcze jakoś przed słońcem. To nie była jakaś cienka deska, zwłaszcza że jest to na szybko, tu będzie cegłówka na górze, a w przyszłości chcę to po prostu wyciąć na wymiar korpusa, na to dać deskę z blachą, tak, większą troszeczkę i obić to deską jeszcze dookoła obramowanie, żeby ten daszek się trzymał, nie? No, na ten rok będą tylko takie daszki zrobione, bo no, już mi czasu brakuje pomału, a muszę trzy ramki pozbijać, więc tak to wygląda. No i to tyle. To tak z pracowni krótki filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, zostańcie z Bogiem, pa.